Tak duża rodzina to mnóstwo miłości, no ale nie ukrywajmy, też spore koszta. Twoim zdaniem, tak miesięcznie, ile najlepiej zarabiać, żeby godnie żyć?
O kurczę, oglądałem mnóstwo tych wywiadów, gdzie ktoś mówił, ile ich zdaniem dobrze zarabiać, żeby żyć. Ja się z nimi zgadzam.
Ale poczekaj, bo to trzeba jakąś średnią wyciągnąć.
Wydaje mi się, że każdy indywidualnie podchodzi do tego, więc no, ciężko średnią podać. Ewentualnie można do GUS-u pójść i oni mają tam pewnie jakąś taką średnią, ile kosztuje życie, ile też przeciętnie Polak zarabia, więc oni będą pewnie w tym lepsi. Ja niestety z takich statystyk nie robiłem, ale to jest dobre pytanie i postaram się w takim razie przeczytać i do kolejnego wywiadu nadrobić to.
Ale mnie zastanawia, ile wam potrzeba, tak wiesz, na przykład.
I więc... Kurczę, ja ci powiem, że no mi tak wiele nie potrzeba. Ja jak mam lasagne, jak mam na przykład kartę Unlimited, no to na pewno ta karta Unlimited chyba 49 zł miesięcznie, no to tu już tyle potrzebuję, żeby być szczęśliwy, żeby oglądać i wspierać kulturę, oglądać też polskie filmy, ale także te filmy animowane razem z dziećmi, więc no ja niewiele potrzebuję, szczerze mówiąc.
Okej, ale jak na przykład tak sobie zakładacie ten domowy budżet, już nie pytam konkretnie o kwotę, to na co najwięcej pieniędzy przeznaczacie?
O kurczę, na co najwięcej? No teraz budowa domu, no to jest taki koszt jednak dosyć spory, więc no tutaj poszło sporo pieniędzy. Jak nie było budowy domu, no to wtedy czynsze, podatki, także opłaty na prąd, opłaty na wodę, więc no takie rzeczy. Na mieście rzadko jadamy, bo mamy też na tyle sporą rodzinę, że jednak najlepiej przygotować ten posiłek w domu, bo też z dziećmi ciężko wyjść do restauracji, bo one jednak lubią być wszędzie. Natomiast no, zdarzają nam się randki, no, ale też bym nie powiedział, że na przykład nasze wydatki na jedzenie gdzieś tam w restauracjach przekraczają wydatki na czynsz. No.
A te koszta, jeżeli chodzi o budowę domu, to są dużo wyższe niż... Jeszcze raz, te koszta, jeżeli chodzi o budowę domu, są dużo wyższe niż zakładaliście?
Tak, zdecydowanie. Ale jak rozmawiam ze znajomymi, to każdy mówi, że sobie tam jakąś kwotę zakładał na budowę domu, na wykończenie, a potem dochodziło coś, dochodziło coś. Zawsze dochodzi mnóstwo elementów, na które wcześniej się nie zauważało, o których wcześniej się nie myślało, więc no troszeczkę przewyższyły nasze oczekiwania.
Ale też sprzedajecie teraz mieszkanie, więc no jest ta płynność finansowa.
Tak, jak najbardziej. No, nie narzekamy na finanse. Także no ja się bardzo cieszę. Jestem zadowolony i szczęśliwy z życia, ponieważ niedługo się przeprowadzimy do wspaniałego domu. Mam cudowną żonę, niesamowite dzieci. Wszyscy jesteśmy zdrowi, więc to jest najważniejsze.
Mam przepiękną, niesamowitą pracę, coś, o czym zawsze marzyłem, czyli żeby chociażby właśnie podkładać głosy w bajkach, tak jak teraz w Garfieldzie podkładam. Także no ja jestem szczęśliwy z życia, jakie mam i nie narzekam.